Siema, witam was w nowym tygodniu. Właśnie jestem teraz po meczu. No i powiem wam, że nagrywałem już przed chwilą gadkę, lecz nagrywam od nowa, ponieważ wyszło to mi za długo, a nie chcę stawiać coś takiego mojego zmęczenia. I powiem tak, no że to było tak, no wyszedłem w tej drugiej połowie, tworzyłem tam sobie sytuację, rozgrywałem tam piłkę, tworzyłem też akcję. Lecz niestety mecz przegraliśmy. Też tam widać, no, że wielu rzeczy zapomniałem, ale cóż, jest to pierwszy mecz w tym roku i myślę, że będzie lepiej. Teraz będzie tydzień taki lepszy, jeśli chodzi o temperaturę, więc mam nadzieję, że to wykorzystam do treningów. No i cóż, no. Mam teraz właśnie, <laughs> kurde, w niedzielę szykuje się kolejny mecz. Myślę, że będzie lepszy dla mnie i że też strzelę jakąś bramkę. No i powiem tak, no, że, że, że już jestem taki głodny na bramki. Szczerze mówiąc, wcześniej to bardzo to było słabo w ataku u mnie. Wyglądało tak, że jak ja byłem, no to nawet ciężko mi było stworzyć sytuację, serio to mówię. A w tym meczu, no to sobie stworzyłem, więc mogę tam powiedzieć, że to jest jakiś tam mały postęp, lecz cóż, no trzeba trenować i zapierdalać.
Siemano, witam was. Jestem taki zmęczony, szczerze mówiąc, bo wczoraj, ponieważ wczoraj, wczoraj sobie, jak mogliście zauważyć, zrobiłem trening oraz też jeszcze miałem trening w klubie. I był taki dość męczący, że się zmęczyłem. Też, kurde, w poniedziałek miałem sparring, no zwykle nie mam. I powiem, że, że te właśnie cztery dni od soboty do wtorku były dość intensywne. Takich jeszcze nie miałem, więc z tego powodu odczuwam zmęczenie. Dzisiaj to sobie zrobiłem taki trening luźny, strzelecki. No wszystkiego, co w planach miałem, no to, no to, no to właśnie nie wykonałem, ponieważ <laughs> zmęczony byłem i jakoś nie miałem tej właśnie dynamiki, aby to wszystko wykonać. Ale cóż, zrobię, zrobię najwyżej następnym razem. Jeszcze mam dzisiaj kolejny trening ogólnie, więc mam nadzieję, że to wszystko jakoś przetrwam. Okej, no i ja jeszcze można powiedzieć, że też skusiłem się wyjściem, ponieważ jest taka fajna pogoda, kurde. Ciężko jest nie skorzystać i nie wyjść na boisko. Kurde, ale powiem szczerze mówiąc, że jestem zdziwiony, ponieważ dwa tygodnie temu było jakoś z minus dziesięć, a teraz jest jakoś chyba, nie wiem, jakoś, nie wiem, coś tak czuję, że jest piętnaście stopni jakoś tam. Dobra, okej, widzimy się jakoś, nie wiem, za chwilę i na razie. Nie wiem, czy już to mówiłem, ale teraz najwyżej powtórzę. Zrobiłem sobie teraz taki trening strzelecki. Powiem tak, że te, no, że te ćwiczenia wydają się proste, ale tak naprawdę, przynajmniej dla mnie, tak naprawdę nie są. Szczerze mówiąc, to coś jest tym trudem. Nie wiem czemu, czy może z tego powodu, że jestem zmęczony, jakoś nie mam wystarczająco energii na to, lub, yy, lub po prostu jestem słaby. A właśnie i też możecie zauważyć, że miałem stabilizator na sobie i teraz boję się o to, że jak się opalę, no to właśnie ślad mieć będę na kolanie nieopalony. Kurde, dobrze, żeby to jakoś się wszystko wyjaśniło, abym nie musiał nosić. Uwaga, jest chyba jakoś osiemnaście stopni, mi tutaj pokazuje. Kurde, a dwa tygodnie temu to było jakoś minus dziesięć, jakby klimat się ocieplił. O, to będzie łącznie dwadzieścia osiem stopni, to kurde, szczerze mówiąc, to jeszcze czegoś takiego nie widziałem w swoim życiu. Ten klimat się jakoś strasznie zmienia.
Siema, witam Was i powiem, że już jestem w takim wieku, gdzie zawsze coś boli. A powiem to tak, no było w tym tygodniu, że raz mnie boli brzuch, raz głowa. Dzisiaj to było nieźle na przykład, biodro boli, potem kolano. I teraz, no to jeszcze po treningu, no to ktoś tak mi wjechał, no że tak mnie boli, tak jakoś koło kostki, trochę tak szczypi, ale powiem, że spoko jest, ale nieźle powiem, ale cóż, no i tak się nie zamierzam tym wszystkim przejmować, z bólem trzeba grać. Na tym polega właśnie piłka nożna.
No i co jeszcze miałem wam powiedzieć? Właśnie jestem po treningu i powiem wam tak, no że to spoko to wygląda. Dzisiaj była sobie taka też gierka, no i powiem, że no widać u mnie postęp, no może są małe, ale też trzeba się z tych rzeczy małych cieszyć, aby potem osiągać kolejne. I powiem wam tak, no bo do to już chyba wam mówiłem w vlogu poprzednim, że jak na przykład się zrobi taki rajd z piłką i się tam, no powiedzmy, naokiwa z dwóch, trzech, to wtedy się czuje taką pewność i tak właśnie dzisiaj było, no że, no, że właśnie to, że właśnie jak ja piłkę miałem, no to też miałem ochotę się kiwać, no i właśnie to mi się udało, no i, i, i też po tym poczułem taką pewność siebie, więc po prostu na przykład, nie wiem, jak wejdę na boisko, no to tak będę musiał próbować, żeby zdobyć taką pewność siebie, nie słuchać się na przykład niestety trenera lub innych zawodników. No i wam też to radzę. Wiem, że to brzmi tak dziwnie, ale niestety no tak jest. Można powiedzieć, w polskiej piłce nożnej trzeba niestety czasem zachowywać się inaczej. Nagrywam tę drugą część, nie wiem który raz, ale mam nadzieję, że teraz mi wyjdzie. Chciałem wam powiedzieć, że zachęcam was do buntu. Macie się słuchać trenerów, tylko chodzi o to, abyście czasem, no, czasem się pokiwali, no i przeszli kilku zawodników, abyście poczuli tę pewność siebie w meczu. A jeżeli to już zrobicie, to myślę, że wykończenie, podanie to już będzie dla was pestka. No poczujecie tę pewność. I co wam chciałem jeszcze powiedzieć, że jutro to raczej zrobię sobie wolne, wyśpię się. No i sobie odpocznę od sportu, ponieważ jak ja już wam mówiłem, no, że kolano tak mi siadało, więc nie chcę się tak przemęczać, ponieważ w weekend mam jeszcze sparring. Okej, co wam miałem jeszcze powiedzieć? Okej, myślę, że będziemy powoli kończyć, ponieważ nie mam siły gadać, zmęczony jestem. Myślę, że widać to po moich oczach podkrążonych, jak tak, jak tak na siebie patrzę z przedniej kamery. Dobra. Myślę, że albo się zobaczymy, lub się nie zobaczymy na tym vlogu, więc wolę się już z wami pożegnać i widzimy się w następnym vlogu. I myślę, że będzie on lepszy jak zawsze i powiem, że ten mi się udał, bardzo mi się podobało, ponieważ była fajna pogoda. Na razie.